Witam, jestem Mario zero dwa zero, a to jest kolejny odcinek z naszej serii o nazwie Minecraft Budowle. Budowle. <laughs> Zapraszam do oglądania. Dobrze, w dzisiejszy... w dziś... Bardzo przepraszam, ale dzisiaj mi się strasznie plącze język. Tak. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam moją budowlę. Wewnętrzne... <clears throat> W środku będzie skończone w następnym odcinku, a póki co no, ogólnie mam skończony no budowę, a dekoracje dopiero będą później. I to, się, to chyba tyle, jeśli chodzi o takie sprawy budownicze. I dzisiaj, żeby nie było, że nic nie robimy, <clears throat> przejdziemy się do kopalni po obsydian, zbudujemy portal do Netheru i pójdziemy do Netheru, chyba. To zależy, czy wystarczy nam czasu. Okej, przebiegniemy się kawałek. Oczywiście jak będziemy szli do Netheru, to włączę normal, ale na razie będę grał na pokojowym. <clears throat> Przepraszam, mam znowu chrypkę. Tak, mam jakieś pochodnie. O, znowu coś zwali w tej wersji. Z tymi napisami. Mm. Bez jedzenia o jest. Ja i tak nie zrobię, okej. <clears throat> Tyle nam raczej pochodni. <clears throat> Przepraszam. Póki co wystarczy. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Mm, tak. To zostawiamy. Bo po co nam to? <clears throat> Tak więc chodźmy w dół. Najpierw po wodę. Nie będziemy musieli schodzić za głęboko, żeby szukać tego i starczy nam czasu na nether. Dobra, nie mamy żadnego kubełka, tak więc zrobimy sobie własny. To zrobimy tak. Jest jakaś woda w pobliżu? Jest. No przecież nad wodą mieszkamy. Czasami są plusy mieszkania nad wodą. A później naprawię. Dobra. Jak zaczną się ścinki, no to będę kończyć odcinek, bo mam trochę mało miejsca na dysku, bo jeszcze The Sims trzy mam nagrane, tak więc wiecie.
Lawa! Lawa! Ej. Co ja za dźwięk wydaję? Dźwięki ostatnio takie wydaje, że szkoda gadać. O, fajnie. To nie żadnego tego nie ma. Tak więc szybko wykopiemy dziesięć obsydianu. Przyspieszenie. Dobrze, tak więc już. Yy. Weźcie ten obsydian kopać, to ciągle ciężko. Przydałby się jakiś zenchantowany noc. Prześpię się. <laughs> Naprawdę jeszcze nie mam wełny. Kurczę, jeśli zginę w netherze, to będzie mała dybka, yy, że tak powiem. To nic, yy, akurat te diamentowe rzeczy nie szczególnie tam mnie zmartwią, ale zmartwi mnie to, że portalu nie znajdę i ja tam umrę. A poza tym jak się odrodzę, no to ja sam nie wiem, gdzie, czy się znajdę. Oj, rozgadałem się. <clears throat> Dobrze, tak więc zadbamy o to, żebym nie zginął. Trzymajcie za mnie kciuki. Póki co tutaj będzie portal. Jeśli coś źle zrobię i będę musiał cały portal od nowa robić, to się wkurzę. Okej. Póki co zrobimy tak. Czekajcie. <clears throat> Sorry, że taka cisza, ale ja się skupiam. Później przeniesiemy w jakieś inne miejsce, jakbyśmy zbudowali jakąś świątynię czy coś. Okej. Chyba dobrze ustawiłem? Jest, dobrze ustawiłem. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Huh. Domku nie podpaliłem? Nie, nie podpaliłem. Może... Oj, ścinka. Dobra. Do netheru! Jest, udało się. A moje, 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 moje... Oj, mam tylko kamienny miecz. I zazwłoczę sobie normal. Chwilkę musi to potrwać oczywiście. Jeśli wpadam teraz do lawy, to się wkurzę.
O! Zamek mam. Czekajcie, generuje się są ścinki. Na razie nie będę łazić nad tym, póki są ścinki. Dobra. Teraz jeszcze mopki włączymy. Nopki, mopki. Nie, ja spadam stąd.
Nie no, Major Demon
Co tu się dzieje?
ten, ten serwer
Nie, mam nadzieję, że nie ma gasta. Bo jak on mnie tutaj strąci, jak nie powiem co, to się wkurzę.
może demon to jest ten poziom.
Zaraz wszyscy mi się lawa nie pojawiła, nie.
No to jest niemożliwe,
O! Ręka mnie boli. Ała, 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 ała. Czekajcie, ręka mnie boli. Au.
głowie może
Okej. O tak, o tak, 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 tak. O to mi chodziło. Glowstone! Żółto-zielone ścinki mam. O, o, o. O, o, o. <clears throat> Zaraz wymieniam jeszcze trochę netherracka. Bo oczywiście netherrack musi być. Okej, ale ja dawno nie byłem w piekle. Nie chciałem się jakoś nigdy budować portalu za bardzo i wiecie.
No, dokładnie nie zahamuje i to
I tak jakoś wychodziło.
tak, to nie budowanie. Jeżeli to jest rzeczywiście coś ci szkodzi,
Ach, jaka cisza. Iluż mamy? Sporo nawet.
ale to
Na pewno nam na ten czas wystarczy.
nie wiem, musisz zobaczyć, bo to wiadomości do tekstu mimo to sobie tam
Okej. Pigmenów nie zamierzam atakować, od razu mówię.
musisz zobaczyć
Bo pigmeny to jest zło. <clears throat> Które się do ciebie przyczepie grzyb.
to
Tak więc wiecie. Bierzemy netherrack, wracamy do domu i kończymy, i kończymy odcinek. Lak. No. Znowu lak. Okej, już jest dobrze. Zaczynają się ścinki, to już pewnie zaraz mi się miejsce na dysku jeszcze skończy. <clears throat> No jak? Zgadłem.
no, na przykład są, no naprawdę, oni po prostu mają
Tum, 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 tum. No raczej póki co mi tyle wystarczy, jak będę chciał jeszcze, to przecież wrócę, mam pod nosem portal. <clears throat> Tak więc wrócimy. Mam nadzieję, że już im się coś nie zmieniło i nie zaczęły raptem atakować. Nie, nie zaczęły. Możemy sobie spokojnie wrócić do domu. <clears throat> W którą stronę? Nie w tą, ja nie chcę do... Ja nie chcę. Nie chcę tego zła teraz. Na moim świecie. <clears throat> Wysadzą mi domek i będzie. <clears throat> Nie wiem, w następnym odcinku możliwe, że zbudujemy jakąś wieżę. Chyba że mnie coś najdzie i będę i jakiś projekt świątyni zrobię. Nie wiem.
Dobrze,
Wejdziemy tam.
dobrze, że
<clears throat> Teraz każdy odcinek będziemy kończyć w naszej wieży. Jak będzie skończony, jeszcze zrobię jakiś balkon czy coś.
Nie, ale wiesz, takie obawy były,
I wtedy będziemy stawać na tym balkonie i kończyć odcinek. Ale póki co wleziemy na dach. O! Więc chwilkę, trochę musimy się przebiec. <clears throat> Okej. Czekajcie, tu no tak nie mam wejścia na dach. Tak więc coś zrobimy. Przy okazji sprzątnę to. Na dachu mam coś niedokończone? A, zaraz wam coś pokażę. <laughs> Zabrakło mi ten, tych desek na dach. A mi, żeby się nie chciało znowu schodzić po te drewno, no to <laughs> miałem pod ręką akurat trzy, no to wiecie. <clears throat> Dobrze, spojrzymy w tym kierunku. No i zakończymy odcinek. <clears throat> Dobrze, tak więc dziękuję za zobaczenie. Za... Czekajcie, znowu coś mi się pomieszało. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Siema, cześć i czołem.